Rząd chce przeprowadzić kolejną śmieciową rewolucję i ta nowa rewolucja zmiecie śmieci i stary system segregacji. Już nie będzie jak do tej pory. Te śmieci do kosza w parku, te do lasu, Józiu jedź. Albo poniedziałkowe oddzielnie, wtorkowe oddzielne, środowe i tak dalej. Nie, nie, nie. Według projektu papier będziemy wrzucać tylko do niebieskich pojemników, metale i plastik do żółtych, szkło do zielonych, a odpady biodegradowalne, czy takie co gniją, do czarnych. W całym kraju jednakowo. I rozporządzenie mówi także o kolorze worków, czyli już w domu będziemy musieli wrzucać odpady do kolorowych worków i bardzo dobrze, tylko te kolory, słuchajcie, tych pojemników czy worków, to one są takie banalne, a więc nudne. Fajniejsze kolory pojemników warto by wprowadzić, bardziej takie wysublimowane, godne aspirującego narodu. Róż majtkowy albo taki inspirowany nudą, modą, a zresztą to to samo. Mleczny brzask Piemontu u stóp wieczornego Kilimandżaro nad brzegiem Titicaca. Taki kolor. Może jakiś wzorek, taki żakardowe czereśnie na złamanym beżu. Troszeczkę klasy w śmietnikach. Niech nasze pożegnanie ze śmieciami będzie uroczyste. No ale będą te kolory, co mają być i one się mogą mylić, nie? Co wrzucać do jakiego koloru? To jest skomplikowane. Mnie to bardzo dużo trudności sprawia, a mam tylko dwa kolory do wyboru. Dlatego taka rada, ułatwienie. Wrzucajmy niebieskie śmieci do niebieskiego pojemnika, żółte do żółtego i tak dalej. A jak jakieś śmieci nie pasują kolorystycznie, to pomalujmy śmieci na kolor pojemnika, do którego chcemy wrzucić. Tak będzie łatwiej i estetyczniej. Segregacja nie musi być smutna, a nawet nie powinna. Dziękuję.